Razem z braćmi pracującymi we w drodze przygotowywaliśmy te wielkopostne rozważania i z zaskoczeniem odkryliśmy, że to nie my jesteśmy w drodze, tylko Jezus jest w drodze. To On idzie do mnie, pielgrzymuje. Dlatego hasło tych rozważań: muszę być w drodze. Ja jestem Jego Jerozolimą. On we mnie pragnie umrzeć, złożyć ofiarę swojego życia i we mnie pragnie zmartwychwstać. I dlatego jest fascynujące odkrywać ślady Jezusa w samym sobie. Post, modlitwa i jałmużna jako zdolność, którą On we mnie rodzi do tego, żeby dawać coś z siebie innym, żeby innych miłować. I wtedy nagle okazuje się, że to ja również jestem drogą Jezusa do innych. On przeze mnie dociera do innych ludzi, a zatem ja jestem Jerozolimą Jezusa, do mnie idzie, muszę być w drodze, ale przeze mnie dociera także do innych ludzi. Dzisiaj uwielbiam Jezusa w mojej zdolności do modlitwy, do postu i do jałmużny.